Trzeba się schować za tymi kolumnami. Damy radę. Trzeba wytrzymać, wytrzymać mróz. Co tu się kryje? I teraz do przodu. Już cieplej od razu. Znowu jakiś cmentarz, nagrobki. To są nagrobki. Mam nadzieję, że udało nam się wejść wyżej. Schował się tu dywan do środka. No dobrze, idźmy dalej. I co tu się dzieje? No i trzeba, trzeba iść dalej. To potwory latają. W żadnym wypadku to miejsce nie wydaje się bezpieczne.
Spróbujmy poszybować kawałek. Może będzie szybciej. Chociaż szybowanie pod wiatr może się skończyć fatalnie. Czekam na niego. Ach. Jak ta historia potoczy się dalej? Po co ja tu jestem? Trochę ciepła. Chwila wytchnienia, co? Kolejna historia. Czyżby te statki do siebie strzelały, czy co? Poznaliśmy kolejny fragment historii. Ja myślałem, że tu maszyny zaatakowały tą rasę. Czy... Wygląda na to, że walczyli ze sobą. Jest most i następne przejście. Odmarza i zamarza, jak tylko przejdziemy. Ach. Jak to będzie dalej wyglądać? Strasznie jestem ciekawy, czy moim zadaniem tutaj jest tylko poznanie historii. Nie chcą nas tu wpuścić. Ale nie poddamy się tak łatwo, co? Znowu jakaś bestia lata. Ach! Wygląda to bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Ale tam na górze już dywany latają. Tam spadł jeden. Do licha, do licha.
<gasps> Złapał mojego. O mój Boże. Gdzie jest mój towarzysz? Sam sobie nie poradzę. Wolę dotrzeć do kolejnej kolumny. Jest. Jest. Urwał mu trochę szalika. Teraz będzie nam trudniej. Teraz ten tutaj wygląda jak młodszy brat. Damy radę, damy radę. Mój dzielny, nieustępliwy towarzyszu. Najwyraźniej można było tu wejść z dwóch stron. Uuu. Tutaj więcej tych naszych chyba udało się w stronę tej góry ze światłem. A to są chyba te większe ludki, ale zobaczymy. No i proszę. Cały czas ten wiatr. Nie widać nawet tam, chyba trzeba do góry. Tam, gdzie te dywany. To są chyba fragmenty tych zniszczonych maszyn. Ja je widziałem już wcześniej. Mam nadzieję, że jakaś się nie obudzi. Tam chyba jest więcej światła. <gasps> To ten poszukiwacz. O nie, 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 nie.
Uciekajmy, uciekajmy. Mam nadzieję, że nie zawróci w tą stronę. Już prawie jesteśmy na miejscu. O nie! Chodź, wstawaj, wstawaj. Damy radę. To już powinno być bezpieczniej. No, biedny mój towarzysz ma pecha za każdym razem. Dostaje się w szpony tych bestii. Mam nadzieję, że da radę polecieć potem do góry, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Jest tutaj. Stąd można zaczerpnąć energii chyba troszkę. Jedno wiadomo na pewno. To miejsce potrzebuje słońca, żeby dobrze funkcjonować. Mu ciężko, na pewno ciężko jest teraz latać. Chodź, młodszy braciszku, dasz radę. Dał radę. Się we mnie instynkt opiekuńczy odezwał. Już prawie góra. Ciężko było się wdrapać tutaj. Wreszcie jakieś zabudowania. I wyglądają na niezniszczone. Myślałem, że... Ależ tu jest piekielnie zimno.
Damy radę, damy radę. Czekaj, poczekaj. O nie! Aż mnie wypchnęło. Bałem się, że mnie zrzuci na zewnątrz. To byłoby straszne. Nie! Oh. Przeczekamy. A możemy iść. Nawet nie mogę wysłać sygnału mocniejszego. Tu trzeba uważać, bo tu spadniemy. Jeśli wiatr zawieje. Ech. Bałem się, że mój towarzysz tu nie dotrze, ale... Coraz bliżej tej góry, ale jeszcze ciągle bardzo daleko. O nie. To będzie długa i mozolna wspinaczka. Ja straciłem też już ten szalik, wszystko się sypie tutaj. Nic mi nie pozostało energii. Tyle tylko, co możemy odrobinkę się... O, trzymajmy się razem. Już niedaleko, już niedaleko. Chociaż, kurczę. Ale zarazem wydaje się być strasznie daleko. Ach, tylko rzuca w prawo, w lewo. Wiatry. Trzymaj się, trzymaj się. Idziemy w dobrą stronę, to na pewno. Przy tym samym szczycie już nie powinno tak wiać. Może ta góra osłoni nas trochę. A może nie? Ważne, że nie idę tą podróż sam. Jakoś tak raźniej. Z kimś.
Coś tutaj? Też nagrobki przysypane śniegiem. Już nie mają siły iść. Jeszcze kawałeczek, śmiało. No dalej, dalej, dalej. Nie wiem, co tu widzę. Czy to góra, czy to skrawek nieba? Ta podróż na samym końcu może być dłuższa niż cała podróż wcześniej. I ta ciekawość, co będzie zaraz, co będzie na miejscu. Po co my w ogóle to robimy? O nie, nie. To się nie może tak skończyć. Przejaśnia się. O, rety, rety. Kim oni są? To są jakieś bóstwa, czy... Może my jesteśmy dziećmi? Może musimy przejść jakąś podróż, jakąś inicjację, ja wiem? By stać się pełnoprawnym członkiem tej społeczności? Ej, odżywamy. Jasny gwint. Te bestie próbują mnie chyba zatrzymać. I znowu światło? Nie. O rety, rety. To, to nie jest jeszcze koniec.
Szybujmy tu. I znowu podróż. Przez piaski, przez, właściwie przez wodę, przez coś, co wyglądało jak woda. Teraz przez śniegi. Tu się topi ten śnieg. Jak w niebie. Jest tak jasno, że ledwo widać. A mój towarzysz też tu szybuje. O rany. I do góry, do góry, do góry! Niewiarygodne. Już prawie. Zaraz się wszystkiego dowiemy, co? Odważnie, odważnie szybujmy. Czy to piasek, czy to śnieg? Chyba śnieg. Znowu gdzieś zgubiłem ten szalik. Chodź, mój towarzyszu, chodź, poczekam na ciebie.
Śmiało. Nie bój się. Tam już nikogo nie ma. Może tęskni za pustynią? Aha, serduszko. Proszę uprzejmie. Chodź, chodź. Daliśmy radę. Ramię w ramię. Z kimś zupełnie, zupełnie obcym. Czyżby to było tak, jak w tym powiedzeniu? Nie liczy się cel, liczy się podróż?
Może jeszcze jakieś odpowiedzi nadejdą. No proszę. Tak jak powiedziałem, nie liczy się cel, liczy się sama podróż. Mój Boże, jak cudownie... Yy, nie powiedziałbym cudownie było w to grać, bo to chyba coś więcej. Cudownie było to przeżyć. Niesamowite. I o ile podróż samotna yy, była czymś wspaniałym i czymś pięknym, yy, o tyle podróż z kimś, z zupełnie obcą osobą, tak naprawdę nadała kolorytu tej grze. To było coś niesamowitego. Jakie relacje się wytwarzają pomiędzy dwojgiem ludzi, którzy w ogóle się nigdy w życiu nie zobaczą, a, a którzy gdzieś tu sobie podczas tej podróży pomagali. Niesamowite. Nie, nie. Obraz jest piękny sam w sobie, artystyczny, ale, ale to, to, to połączenie dwóch osób zupełnie sobie nieznajomych absolutnie, absolutnie mnie rozbroiło. Sprawiło, że ta gra jest jeszcze piękniejsza chyba. Cóż, tak czy inaczej, wiem, że mieliście okazję obejrzeć ten gameplay, ale gwarantuję wam, że właściwie najciekawsze są własne przeżycia. I jeżeli macie dostęp do tej gry, to spróbujcie sobie. Nic się nie równa możliwości szybowania nad tymi pustyniami, czy ślizgania się po tych piaskach, śniegach. Ten mrok podziemi jest autentyczny, przerażający. Może nie tak bardzo jak horrory, jak survivale, ale jako przeszkoda, którą trzeba przebyć i która stanowi mm, takie odczuwalne zagrożenie. No cóż, chyba wystarczy tych zachwytów, nie? Pozdrawiam was bardzo serdecznie i oby więcej, oby więcej takich cudnych produkcji. Trzymajcie się. Pa, pa.